Sprzedaję mój czarny skuter koledze, który wczoraj był <laughs> na vlogu, który ten Kymco taki płonący miał. I kolega nawet tu się dobrał do gaźnika i ustawia te nie postojowe obroty, tylko obroty na zimnym silniku czy coś, nie wiem. Wyreguluje sobie i będzie ładnie. Nie będzie mu gasł, a mi to zawsze gasł na początku przez pierwsze 4 minuty. Ale ja nie umiem regulować jeszcze. Mi zostanie ten skuter. Plus pieniądze będę miał na kupno kolejnego. Może z wtryskiem już. Kurde, ja czuję, że on sobie to tak ładnie ustawi, że będzie perfekt. I mój skuterek odjeżdża. Kurde, podregulował go ładnie. W ogóle sam umie te zawory regulować i inne rzeczy. Ja to jeszcze mało umiem. Muszę się nauczyć więcej. Patrzcie, jak się kurzy aż za nim. <laughs> I wyskoczy mu dzik. No dobra. Skończyły się moje problemy z krzywym kołem, bo odjechały właśnie. <laughs> Nie, teraz jest to w dobrym stanie. Chyba. Zobaczymy. Bogur to często sprzedaje te swoje pojazdy, więc możliwe, że jak ten, że niebawem będzie sprzedawał za 3 miesiące. Ale nie no, spokojnie mu to pojeździ jeszcze ze 2 lata, ja tak myślę. A tu siostra zaraz wsiada na ten i też odjeżdża, a ja się muszę zastanowić, jaki kupić kolejny. Jest to coś niesamowitego. Założyłem nową felgę u siostry i lata tak samo dokładnie jak poprzednio. <laughs> Wygląda na to, że to nie była felga. Chociaż na maszynie była krzywa tamta. To może ta też jest krzywa, bo wczoraj jak facet tą na maszynę wrzucił, to też widziałem, że się jakoś krzywi. Tam nie robiliśmy dokładnych pomiarów, bo to nowa felga, ale widzę, że trzeba było, bo może jest krzywa. Kurde, no. Tu tak ładnie wyważona. No widzę, że ta śruba tutaj faluje, tak jak wcześniej to widziałem. Może jednak przekładnię trzeba wymienić razem z osią plus łożyska jeszcze. A może felga jest krzywa, teraz nie wiadomo, kurde, znowu to zdejmować i jechać na kolejny pomiar kolejnej felgi, tym razem nowej, to jest bez sensu, no cholera, jaki martwy punkt. Utknęliśmy w martwym punkcie.
Niesamowite. O co tu chodzi? To jest nie do naprawienia. <laughs> I strata kasy straszna. No, trzeba było sprzedać ten skuter szybko. Miałem dzisiaj jechać do pracy, ale nie jadę. I nie tylko dlatego, że deszcz pada, tylko jadę w inne miejsce. Jestem na takiej drodze, że jest oznaczona <clears throat> na pomarańczowo przez Google, że tędy się powoli jeździ. A przecież jest wyrównana ładnie i pięknie się jedzie. Ale i tak jest pokazany czas taki, jakbym w korku miał stać, czyli na pomarańczowo. To już się żarty skończyły rzeczywiście, już ta droga zasługuje na pomarańczowy kolor. Jeszcze przede mną długa, kręta droga przez las, fajna, i jadę do Motorlandu. Wczoraj sprzedałem skuter koledze, a wieczorem sprzedałem swój drugi skuter siostrze, bo siostra <laughs> nie miała pojazdu po prostu, bo ten jej nie przeszedł pomyślnie naprawy, nadal jest wadliwy, nawet jeszcze bardziej niż wcześniej, mimo że tam zainwestowała kasę w pseudo naprawę i kupiła mój skuter, a ja jadę dzisiaj do salonu po nowy skuter Kymco Agility S, tą ulepszoną wersję. Akurat kolega Krzysztof sobie kupił, też dzisiaj odbiera. Mają tam zniżkę fajną na te Kymco, więc jadę i kupuję bez zastanawiania się, biorę. Weźcie moje pieniądze i dajcie mi ten skuter. <laughs> Gmina Czosnów wita. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Ja myślałem, że to tak, jadę do salonu, płacę gotóweczką i wyjeżdżam, jadę do domu, ale nie, okazuje się, że to najpierw mi dają dokumenty, z dokumentami jadę do Ożarowa zarejestrować samochód, znaczy ten skuter. Tam dostaję podobno od razu tablicę, ale nie wiem, czy to jest prawda. Kolega powiedział, że od razu dostanę. Jeżeli tak, to fajnie. Jadę później ubezpieczyć ten pojazd do ubezpieczalni. Ja wybiorę jak zwykle drogie PZU <laughs> w Izabelinie, tam lubię sobie tam pojechać zawsze. I później dopiero jadę po pojazd, tablicę mogą zamontować i dopiero wtedy mogę nim wyjechać, zostawiając tam Toyotkę, żeby poczekała na mnie. No i zobaczymy, czy to się dzisiaj uda, że już dzisiaj wyjadę. W sumie deszcz pada, to nie wiem, czy to dobry pomysł. Może jutro dopiero go odbiorę. Zobaczymy, jak to będzie. Czyli miałem dwa skutery używane i zamieniam na jeden nowy. Trochę dopłacając przy tym. Nie wiem, jak na tym wyjdę finansowo. Najważniejsze to się na nim nie przewrócić. Żeby go nie porysować, to jest szansa, że za jakieś 2 lata, gdy już nastuka 40 tysięcy kilometrów na dostawach, że się go uda jeszcze sprzedać za jakąś cenę sensowną. A one będą drożeć pewnie, bo już drożały. Na stronie internetowej już jest o 200 zł wyższa cena niż była jeszcze tam miesiąc temu. Ale w salonie mają zniżkę.
I dwóch kolegów kupiło ostatnio ten właśnie model. Jeden kolega wziął nieco drożej za to z kufrem, a drugi w sumie nie wiem, czy kufer będzie miał, czy nie, nie zapytałem. Więc w sumie już trzech dostawców Wolt będzie śmigać tymi nowymi Kymco. Tylko czy one są w ogóle dobre? To jest pytanie. <laughs> Najlepiej to pewnie siostra na tym wyszła i kolega, co wczoraj kupił. Za najmniejsze pieniądze mają dobre skutery. To jest ten skuterek, to znaczy to jest egzemplarz testowy, na którym się przejadę. Teraz dali mi godzinę, żeby się przejechać. Ale bez przesady, aż tyle nie. Dobrze, że nie pada w tej chwili. To jest dobra, zaraz zakładam kask i lecę. A mój to dopiero będą składać, bo to jest tak, że oni 2 godziny potrzebują na złożenie. To kół nie ma i tak dalej, dopiero go składają. Ależ to ma słabe przyspieszenie w porównaniu z Agility moim. To ten jest zamulaczem, kurde, to nie jest taka dynamiczna jazda. <laughs> Gorzej jest, panie, te nowe skutery są gorsze niż stare. No przyjemnie, płynnie jedzie, ale to nie jest absolutnie takie przyspieszenie. A przecież kolega jak ode mnie kupił ten wczorajszy mój, to mówi, że ten jego poprzedni z 2008 roku to w ogóle jeszcze, jeszcze lepiej przyspieszał i zresztą ja to wiem, bo widziałem. Także to jest taki trochę zamulacz. Kolejna rzecz, sofę zmienili, jest bardzo wygodna, ale jest wyżej podniesiona, przez co mniej wygodny jest, jeśli chodzi o stanie takie i opieranie się, zwłaszcza podobno dla niewysokich ludzi. Także to raczej sofa, komfort jej na plus, ale ta wysokość jest na minus. To nie jest tak, nie tak pewnie się stoi jak na tamtym. Także dziwne. No dwie takie rzeczy na minus. <laughs> Zaraz jeszcze dalej pojadę tam. Przejechałem się trochę i mam coraz więcej wątpliwości. <laughs> Ta wysoka sofa sprawia, że podczas skręcania jest mniej przyjemnie. Kurde, no ale ładny. Światła LEDowe. Zaraz włączmy może. Chociaż tu słyszę, że pompa paliwa chodzi, jak jest tak włączony i nieodpalony. Chyba za sam wygląd go trzeba brać, bo tak to. Chociaż ta kratka nie za ładna. Tu z przodu. Gdzie są światła? Tu się świecą. A co to są? Migacze? Tak. A co, jakieś długie światło to... Czy tu się nie powinno coś zapalić? <laughs> Już zepsuty. On ma 400 km, czyli w sumie jest na dotarcie. Oni go dają jako egzemplarz testowy. Kurde. Nie no, wierzę, że stary mi się przyjemniej jeździ niż tym tak naprawdę. Natomiast, ej no, ostrość. Spalanie jest mniejsze w tym, wiadomo, bo to wtrysk. Aha, i te lusterka, one są taki mają kształt, że chyba skuter jest przez to szerszy. Się zastanawiam, czy się w ogóle w mojej furtce zmieści, jak będę wjeżdżał.
Kurde, ta poprzednia wersja zwykła taka, Agility, w sumie pod pewnymi względami lepsza, chociaż ta kanapa jest super, no jest naprawdę dobra, tylko się zastanawiam, czy jak będę tu siedział, to czy będzie się torba ładnie opierać tutaj. To musi mi Krzysztof podpowiedzieć, usiąść i pokazać, czy tak. Cholera, no chyba nie, chyba będzie w powietrzu. Czekajcie, tu będę siedział, tu będę miał torbę, a to jest ważna rzecz na dostawach przecież. Tak ogólnie to wiecie, to taka tam tandeta to. Kurde, może nie kupię. <laughs> Pójdę i powiem, nie, dziękuję, jednak się rozmyśliłem. Może Honda PCX jednak? Co tu robić, co tu robić? Może używany jakiś fajny. Dali mi godzinę na jazdę testową, ja tu mam godzinę na zastanowienie się, czy w ogóle chcę coś takiego. Oj, to prawda jest, tu mówią, że im nowsze modele, tym coraz bardziej takie ekonomiczne, słabe. Ech, nie ma ABS-a właśnie, no, ma tylko CBS. Ale kurde, CBS to nie ABS, no. Jednak Yamaha NMAX może być fajna. <laughs> Ale ten kosztuje 12 tysięcy, a Yamaha NMAX 17 500. Ale lepiej pewnie używane skutery kupować. Najlepiej naprawię sobie ten siostry w końcu, bo on to jest, kurde, w porównaniu z tym to jest taki demon prędkości. O, ktoś dzwoni, może Krzysztof. Tak. <laughs> Już jestem pod Motorlandem, no i teraz decyzja. <laughs> Jak teraz go tak mocniej pocisnąłem tym gazem, to on ładnie, ładnie ma przyspieszenie ładne w tych wyższych obrotach tam. Jak już szybciej jedzie, tak powiedzmy od 40 do 80, to tam bardzo ładnie przyspiesza. Za to od zera się jakoś słabo zbiera, no. Ech, ale kurde, ten komfort. Tylko tak, jak torba Volt się tu będzie opierać o to, to tu się wytrze. Muszę tu taki gumowy element jakiś przypiąć, żeby mi się nie wycierało. A, tu będzie chyba podstawka od tego, od kufra. Kurde, może go jednak wziąć, no mają tą dobrą cenę teraz. Tylko te lusterka, kurde, przy upadku to... Nie no dobra, to... <laughs> Chyba wezmę. Ze względu na tą dobrą cenę i na to, że używany i tak kosztuje jakieś 7-8 tysięcy, ten 12. Kurde. Chyba wezmę. Niech będzie. A tu jest ta zwykła wersja Agility, o, tak wygląda. Też w sumie dosyć wysoko się siedzi, no ale inny fotel jednak, mniej wygodny jest ten nowy jest fajniejszy. No i ogólnie ten taki starszy już, zegary takie klasyczne, normalne. Tamten fajniejszy, a lusterka wystają podobnie chyba. Tamten chyba ma tak samo. Kupiłem już, zaraz płacę. Dobra, dostałem teczkę z dokumentami, 4 papiery różne, jadę teraz do Ożarowa, do urzędu. Akurat tam taki dziadek przyszedł, znaczy dziadek, kurde, taki po 50, po 60 facet.
I mówi, że no, miał wypadek na motocyklu, który tutaj kupił. I że rzeczoznawca no, tam wydał oświadczenie, że to była wina producenta, że źle był zrobiony, tam się śruba odkręciła w czasie jazdy, koło stanęło w miejscu, on mówi, że miał połamane żebra i tak dalej. I teraz no mówią, że do sądu będzie się sądził z producentem. Szybko, bezproblemowo mam już tablicę. Ile to trwało? Z 15 minut. Ja to lubię ten Wydział Komunikacji i Transportu. I teraz po ubezpieczenie do Izabelina. Chociaż tutaj też chyba mają PZU nawet. Ja nie wiem, czemu tak te PZU biorę. To tak z przyzwyczajenia, to jest bez sensu, bo to... Może gdzieś miałbym taniej. Oddychę. <laughs> Ze 150 zł mnie będzie kosztować ubezpieczenie. Jaką mam rejestrację? WZ859X. Może być. Ważne, że WZ, bo to jest najbardziej prestiżowy początek rejestracji w całym kraju. Warszawski Zachodni powiat. Już ostatni etap, siostra mnie wiezie znowu po tej samej drodze. Tylko że tym Citroenem bardziej trzęsie, bo ma twardsze zawieszenie i na tych kamieniach naprawdę mocno trzęsie. Ja teraz mogę skuterem tędy wracać, ale nie chcę. <laughs> Wrócę przez Łomianki tak naokoło. Bez przesady. Tutaj poczytałem, jak docieranie wygląda, no to trzeba jeździć na pół manetki przez pierwsze 800 km, przez pierwsze 1600 na 3/4 manetki maksymalnie. Nie jeździć też za wolno cały czas, trzeba trochę jednak dodawać gazu. Tam napisane, że się może zeszklić coś, jak się za wolno jeździ. Ale najgorsze są te serwisy, te przeglądy techniczne w serwisie Kymco. Kosztuje pierwszy 390 zł po 1000 km, a każdy kolejny prawie 500 zł kosztuje co 2000 km. Więc jak ktoś na to nie przyjedzie, to utraci gwarancję. Ja pewnie nie przyjadę. Na ten pierwszy pewnie przyjadę, kurde, ale to i tak drogo. 390, a na kolejne to no nie, no już nie, to bez sensu jest.
Zaraz, co to jest?
Już skuterek odebrany, przekazany. Siostra mówi, że piękny z każdej strony. Ja nadal narzekam, że za wysoki fotel. Muszę aż stopy wyciągać tak, żeby się podeprzeć. Ale ładny jest i przyjemny. No dobra, muszę teraz go docierać, jeździć powoli. Na razie to coś tam w nim szumi, taki słychać, że taki silnik świeży, niedotarty. Zgubiłem kluczyk. <laughs> To jest najlepsza historyczna chwila, zero przebiegu. Co, muszę go odpalić? Nie, tutaj ODO 0.
Coś piszczy.
Tak, to jest pompa paliwa piszczy, bo on ma wtrysk paliwa elektryczny sterowany komputerem.
A.
<laughs> Tak jak twój samochód i mój.
Ostatni czas, kiedy można go zwrócić.
Kto chce go kupić za 2 lata? Ja już go wystawiam na sprzedaż. Będę dbał o niego.
Ale czemu sprzedawać?
Chyba że się przewrócę. No bo on za 2 lata to już będzie złomkiem. Będzie miał 40 tysięcy przejechane. Pojechała testować swój skuter, żeby się dowiedzieć, jak bardzo zły jest teraz.
O, ale kurz, niech nie jedzie w ten kurz za tym samochodem. <laughs> I ten, powietrze jej zeszło z tyłu. Tam, gdzie facet opony wymieniał, to było poniżej jednego, kurde, bara, a miało być 2,0. On napompował na 2 i zeszło do poniżej jednego. Co jest, kurde, będę jechał i to naprawiał teraz, tak? A to już skuter jest w domu nowy. Z siostrą pojechałem, przywiozła mnie. Dopiero teraz się filmiki publikują, bo byłem poza zasięgiem internetu. Zapomniałem, że trzeba przejść z Wi-Fi na dane mobilne. No i to, który ładniejszy? Bo tak naprawdę ten jest przyjemniejszy. I w jeździe, i w czym jeszcze? I w dźwięku silnika, i w przyspieszeniu. A znaczy nie, w jeździe na wprost nie, bo fotel jest niewygodny dosyć, ale na zakrętach fajnie się zachowuje, fajnie się można nogą podeprzeć. Ten ma wyżej tą sofę, ale też jest fajny, no też jest wygodny fotel, jest bardzo ładny. Te światła świetnie wyglądają LEDowe, ja dopiero później popatrzyłem, jak to wygląda. Także piękny. A więc ja jestem zwolennikiem tych starych też. Jak możecie sobie za 4500 czy 5 kupić taki z 2016 roku. No on działa tak słabo, słyszę. Ja to myślałem, że na przykład te jego wibracje to jest coś bardzo niepokojącego, albo to, że sprzęgło tak jak już przytrzymuje dłużej i nie puszcza szybko, to też jest wada, ale widzę, że ten nowy ma tak samo dokładnie, <laughs> więc to jest norma. No jak chcecie, to kupujcie taki. Nie musicie mieć takiego. To tylko jak ktoś chce wyglądać pięknie <laughs> i LEDowo. Kufer zdejmę, bo no kask teraz tam sobie włożyłem, mieści się, ale będę musiał zdjąć. Za to zostawię podstawkę. No a tutaj takie montują. Wymyślili sposób na montowanie tej podstawki. Taka blacha. To chyba MotorLand robi osobiście w fabryce Motorlandu. W Łomiankach. <laughs> W Dziekanowie. Bo na początku nie oferowali kufra do niego. No i w takim starym fajne jest to, że wywalasz się, podnosisz i jedziesz dalej i się nie przejmujesz za bardzo rysami, które się narobiły tymi. <laughs> A tutaj to kurde, no teraz jeżdżę taki zestresowany, że oj, tylko się nie przewrócić, tylko się nie przewrócić. Ale i tak będę leżał pewnie, no skoro na 2 lata leżałem 2 razy na tej samej drodze tutaj. I jeszcze ma jedną złą cechę, czyli jest matowy i kurz naszej drogi na nim osiada bardzo nieładnie. Tu widać taki upylony cały, znaczy ten kurz to na wszystkim osiada, no. Ale na nim wydaje mi się bardziej. Także on nie będzie czysty, musiałbym wozić ze sobą szmatkę. A co tu tak nieładnie idzie, co to tak krzywo? Dobra. No zobaczymy. To jest dla mnie trochę dziwne. Ten wiatrak to jest chroniony takim plastikiem tandetnym, a tutaj jak było, bo już nie pamiętam. Tutaj takim solidnym plastikiem. <laughs> Obrotomierz.
Prędkościomierz, dalekościomierz, nie, odległościomierz, <laughs> czasomierz, paliwomierz. I data jest? Nie wiem, ale data to nam nieprzydatne. Benzynę się tutaj wlewa z przodu, można tankować siedząc. Tu jest gniazdo USB. Tu jest kieszonka, o, latająca. No tak to jest wykonane wszystko. <laughs> Kieszonka, no nie wiadomo na co w sumie, ale lepsza niż ta w poprzednim. Nóżki wyskakujące, ale akurat tu się trzyma nogi, jak się opuszcza, więc akurat można nacisnąć ten przycisk. Coś jeszcze chciałem pokazać, czy nie? Jak jest w tym, w środku? Czy już pokazywałem, bo ja już nie wiem, co dzisiaj pokazywałem, a co nie. Ech. Tu jest nawet przegródka przekładana. Taki patent niepotrzebny. No więcej miejsca niż w tamtym. Jem sobie kanapki na obiad. A to są moje rzodkiewki, które urosły na tym polu tutaj. Już są dobre, można zbierać i jeść. Natomiast te reszta to nie są moje płody rolne. Dobre, kotek tu idzie do mnie, słyszę, kotek, co ty tu? Gdzie ty jesteś? Co to tam miał? Mój kotek pilnuje warzyw. Sprawdza, czy ładnie rośnie rzodkiew. I akurat stoi na rządku z czymś. Kurde, kitek, ja tam posadziłem, posiałem coś, co nie chce urosnąć. Nie wiem co nawet. Jest patyczek, a nic tu nie rośnie. Jakiś koper czy coś, nie wiem. Dałem ci tyle szynki, powinieneś być szczęśliwy. Tu ostatnio skosiłem trawę taką kosą elektryczną, którą się nosi. I jest dzięki temu, jak tutaj staję. Kurde, czy ja o tym nie mówiłem wczoraj już? <laughs> Jak tu staję, to widzę ziemniaki swoje. O, i całe pole, bo wcześniej to była taka trawa, takie chaszcze jak tam. A ja wyciąłem wreszcie. Dobra, idę podleję te pomidory. Skorzystam z tego, że dzisiaj tu jestem, a nie w pracy. Co on tak kaszle? Boże, ten kotek jest już na wykończeniu. Dobra, zjadłem, teraz trzeba się przejechać jeszcze raz. Bo przecież skuterek trzeba nie wyrobić, tylko nie przetrzeć, tylko jak to się nazywa? Nie wytrzeć. <laughs> Kurde, chociaż wytrzeć też by go trzeba było tutaj z tego brudu. Byle nie na suchą, mokrą ściereczką. Widać, że to światło LED ładnie tu świeci, jasno. Natomiast zacina się ten. Tu, żeby się zamknęła kanapa, to trzeba tak walnąć z całej siły. To coś tu jest nie tak z zaciskiem. Kurde, te wyświetlacze też jednak ładne. Widzę, że mam nadzieję, że w nocy nie świecą za jasno w twarz, no. <laughs> O, już 26 km, to już nie jest to samo.
Ach. Ej, no ale bez kitu, ten w Motorlandzie to miał 400 km przebiegu, to nie działało mu światło przednie, tak jak mówiłem. Bo ja mówię temu facetowi, że w tym testowym to chyba nie działa światło z przodu. On mówi, nie, działa, działa. A ja teraz patrzyłem na filmy, które nagrałem i nie działa. Świeciło się tylko to, a tu już nie. To co, wysiadło po 400 km? Co tu się dzieje, panie? Gdzie tu jechać? Nad jakąś wodę, a tu nie ma wody, to jest pustynia. Oj, teraz to mi się przyjemnie jechało. W ogóle żadnych samochodów nie ma na drogach, jakoś tak super relaksująco. <laughs> A ten skuter się nadaje, widzę, bardziej właśnie w trasę niż na miasto. Kurde, trzeba będzie na Mazury nim polecieć albo gdzieś w tym roku. Tylko że on jeszcze nie będzie dotarty do tego czasu, zanim... Nie, to ja go muszę dotrzeć, ja muszę 1600 km napierdzielić w tydzień. Muszę jechać, gdzieś jeździć w kółko tutaj, po tej okolicy. <laughs> No ale teraz się czuję, znaczy wiem, jak to jest, jak się ma skuter 50, czyli ten słabszy, gdzie jedzie maksymalnie tylko 50 na godzinę, bo ja nie mogę teraz przekraczać 50. No to fatalnie to. Cały czas tylko się zamula, takie nudne to jest, samochody z tyłu. Teraz akurat nie jechały, ale jak jadą, to kierowcy wkurzeni, że przed nimi taki zawali droga jedzie. No i paliwa mało spalam, to ja teraz mogę więcej jeździć, jeśli mało spalam. Racja. To lecę dalej. Już tutaj nie jest pięknie. Tutaj kiedyś była taka zła nawierzchnia, teraz widzę nowiutki asfalcik. Nowiutki skuter, nowiutki asfalcik. Trochę wietrznie. Rowerem byłoby ciężko, a skuterem to zawsze sama przyjemność. To dlatego spodobało mi się jeżdżenie skuterem, bo to odpada całe to zmęczenie rowerowe, <laughs> które też jest fajne tak naprawdę i ten wysiłek pozwala docenić przebytą trasę. A to jest taka opcja dla leniwych skuter. Ach, rozkoszny wieczór. Przyjemnie się, znaczy wieczór, to już jest wieczór, no już, prawie. Przyjemnie się jeździ. Jutro wieczorem też gdzieś sobie polecę. A, rozkosz. I to koniec na dziś. Przejechałem 71 km. Jak dojadę do domu, będzie jakieś 73. Znikła jedna kreska paliwa, o, czyli chyba mało pali. A ja jestem w Truskawiu, bo przyjechałem zobaczyć nową ulicę. Tutaj jest nowa ulica. I ludzie na forum, na Facebooku narzekali na ilość słupków, jaka tu jest. Że tu słupkoza panuje, mówili, że chyba ktoś, kto ma tą fabrykę słupków, to tutaj planował tę ulicę. No i faktycznie nawalone ich tu jest mnóstwo. Tam asfalt z tyłu, ale tutaj z przodu nie ma asfaltu. Myślałem, że to asfaltowe będzie, ale zresztą po co? Fajnie, bo tu kiedyś był piach. Tylko z tymi słupkami to faktycznie trochę przesadzili, ale turyści by tu może zostawiali wszędzie samochody. Nie wiem, czy by tak było. Nowe miejsce, nie było go, a jest. Znaczy zmieniło swoje oblicze po prostu. Dobra, polecam, jestem zadowolony z tego skutera jednak. W trasie go teraz wypróbowałem, nawet przy tej małej prędkości i jednak mega przyjemność. No, jestem zadowolony.